No, teraz hejka, sorry, bo ten... E, dzisiaj jeszcze będziemy grać w takie obby i idziemy tam, albo nie, tutaj, no ho, okta. Gram z moim bratem. No, e, bardzo polecam wam tą grę. I to będzie mój taki pierwszy filmik na ty. E, powiem wam e, jutro, e, czy dzisiaj chyba będzie lepiej, bo tutaj na razie na telefonie nagrywam. Oj, ale już potem, e, już od dzisiaj będę potem wrzucę kolejny filmik i nie będę, kurczę no, nie będę nagrywać e, na telefonie, tylko po prostu będę na laptopie, bo jadę odebrać laptopa. No. No i tam będę też, e, będzie specjal i już mam, oj, będę już wam mówić o tym specjale i ten specjal to będą, będę nagrywać o Simsach, Simsy cztery. E, no akurat nie wiem, czy, e, nie wiem jak się chyba robi na żywo, albo po prostu nie mogę jeszcze, bo mam bardzo mało subskrybentów, ojejku. No więc to będzie taki filmik.
Ja wiem, jak to masz.
O Jezus. I zapraszam też na kanał mojego brata, się nazywa Koktaw Podłoga i jeden dwa trzy. I tam po, na kurczę spadłam. I na zdjęciu profilowym powinna być Rafinha. E, taki piłkarz z Barcelony. Rafinha. No. Sorry, bo nie umiem, ja nie jestem taka piłkarka. No. No i powinien być tam na profilowym, jak coś mówię. Więc zapraszam na niego kanał. Ja akurat mam mało subskrybentów, no ale ten. I to, no nieważne. To jest mój pierwszy film, bo w końcu się zdecydowałam. No. I bardzo wam polecam w tą grę grać. No, ale e, jeszcze chciałam wam pow- kurczę, powiedzieć, e, że filmy nie będą codziennie. Nie będą codziennie filmy, bo będą chyba może... W sumie, w sumie teraz będą codziennie filmy, ale nie będą zawsze. Nie wiem, na przykład e, może o dziesiątej albo jakoś od dziesiątej, że rano nie myślcie, że dziewiąta, ósma nie będą filmy, tylko będą na przykład jakaś godzina, e, no na przykład dziesiąta, jedenasta, o dwudziestej filmy może będą. No, bo e, jeżeli chcecie jakieś na przykład filmy jakieś inne, żebym jakąś na przykład z Monster Planet dwa, no to mi napiszcie w komentarzach, to chcę film Monster Planet dwa. No, więc do mojego brata ktoś dzwoni, albo do mnie. Ej, bo ja nie wiem kto.
Nie. Spadłam. Spadłam najgorzej. No kurna, najgorzej spadłam na sam dół. Okej, sorry, że miałam wyciszony mikrofon, no ale... Sorry, że miałam wyciszony, no ale no do mojego brata dzwoniła mama. Ej, ja w ogóle spadłam na sam dół, więc yy, nieważne.
To, to ja idę do
Okej.
Dołań.
Kurczę. Matko! Dobra, poczekaj, ja do ciebie idę. Czekaj, gdzie ty jesteś? A, muszę lobby. Come on, lobby. Dobra, ho. To idziemy do kogo?
A czemu mam
Ale jesteś ładna. Dobra, musimy trochę poczekać na mojego brata. I w ogóle e, będą właśnie z tego odcinki.
Gdzie jesteś?
E, tutaj. I będą właśnie z tego odcinki. Tu jestem. Chodź tu do tego pierwszego.
O, dobra.
E, będą w ogóle z tego odcinki, z tego, um, z tego właśnie.
Czekaj, chyba mam.
No dobra, morda.
Ojeju, Livia, patrz jaki sygnał.
Dobra, no. Chodź tu normalnie. No i jeżeli chcecie, właśnie będą właśnie z tego oby, będą w ogóle z Robloxa, będą e, właśnie już będzie o wiele mi łatwiej, bo będę mogła jakby zastopowywać, ale w sumie to też mogę, ale będę musiała montować, a ja nie umiem montować filmów, więc... No więc tutaj wyciszyłam mikrofon, bo ten, no, ale potem będę mogła. No i będę właśnie będę nagrywać o takich różnych właśnie um, Simsy, Roblox, właśnie takie rzeczy fajne. I no właśnie Minecraft jeszcze muszę.
No więc i może jakieś gry poki albo coś tam. Coś tam. Co?
Ten.
A Fall Guys, Fall Guys też, bo chcę sobie zainstalować. Może o Fortnite. No więc nieważne. No więc o takich różnych rzeczach będę nagrywać, no i tyle. Eee, dobra, idziemy tędy, ho. Jak coś, sorry, że takie, jeżeli co, możecie słyszeć takie, takie, możecie takie coś słyszeć, bo my jesteśmy na łóżku albo takie różne dźwięki. No ale nieważne. Najlepiej, żebyście mnie słyszeli.
Kurczaki.
No nie, gdzie spadłeś? No ja cię!
Kurczaki.
Kurde. Ej, dobra, ja teraz...
Ej, ale ja jestem blisko ciebie nawet.
Mm, no.
Nie. Ale to mam jeden.
Kurczę. Uwaga, teraz słyszycie takie te dźwięki, bo idę na krzesło. Dlaczego? Dlatego, żebyście nie słyszeli takich dziwnych dźwięków. Dobra, może teraz do biurka sobie podejść. Kurczę, słyszycie to? To jest pewnie takie cringe, bo jadę na krześle. Dobra, tu będzie mi się wiele. Teraz lampka. Dobra, czekamy na Oktawiana. Gdzie ty kurna jesteś?
Nie spadłem.
Ja P D. Dobra, nie widzę cię. Ile nam... No, trochę nam jednak zostało tego.
Jestem na tych takich hop.
O nie, spadłam. Spadłam na sam dół.
Też spadnę. Iu!
Ale ja to szybko przejdę. A, kurczę. Dobra, chyba trzeba przyspieszone tempo. Mam nadzieję, że mi się uda dodać przyspieszone tempo. Dobra, no to chyba będę, będziemy... Mam nadzieję, że mi się uda to przyspieszone tempo. A jak co, to dodam tutaj. A jak co, to dodam muzyczkę.
Aha, to ja to ja
Słuchajcie, nie mogę już z tego wytrzymać. Kończę odcinek, jeżeli chcecie takich więcej. Będzie jeszcze dzisiaj następny odcinek, ale może z jakiegoś innego. No, więc pa pa!